125p, 125p, 125p. Portal 125p zaprasza na seans.
On normalnie targał go na linię. Targał go, ja nic tego. I w tym momencie on Chodziły tłoki, no bo chodziły tłoki, ale nie było zapłonu nigdzie.
próbował?
Padła mi bateria.
Nigdy nie jest tak źle. By nie mogło być gorzej.
Jest jakaś nadzieja.
Jest nadzieja.
Jest nadzieja.
Jest nadzieja.
A dla mnie nadzieja taka.
15:30 jest.
Jak pójdzie państwu dobrze, to mi dacie grosika.
Już panu dam.
Jeszcze też wam mogę powiedzieć, to jest koniec.
Palcem sobie dokręć, a potem
Odkręcam. Ja już odkręcam. Już to twoją założyłem.
Aha, znaczy...
To już jest ta twoja.
No. Aha, no, okej.
Co o ile? Cewka?
Dobra, Paliwo dochodzi, udowodnij.
cewka zmieniliście?
Zalane są świece, o tak ci powiem.
Iskra jest, ale może być za słaba.
Nie dopisane są, no nie odpala. No
nie pali, auto jechało i nagle przestało palić.
Ogólnie nie wiem, co chodzi. Jest zapłon i kąt wyprzedzenia zapłonu też.
Co? Nie kondensator? Co? Nie kondensator? Nie, kondensator wszystko, ale... Nie ma filozofii w tym aucie.
Nie ma tej
Co?
Ty, nam możesz foto.
Czy ty nagrywasz?
Ja nagrywam, tak. To będzie relacja z NH Zlotu. Naszego.
Będzie gdzieś to na necie?
Jak nam nie odetną.
Padła mi bateria. Nigdy nie jest tak źle. By nie mogło być gorzej.